Chwała Jezusowi. Jezus jest cudowny, najdroższy i tylko on jest godzien chwały, więc ponad wszystko jemu należy się cześć i chwała. Cudowny Jezu, wielbimy Ciebie, wywyższamy Ciebie, oddajemy Ci wszelką chwałę i cześć. Panie, Ty jesteś życiem, Ty jesteś drogą, Ty jesteś prawdą. My nie możemy Ci, Panie, nic dać, ale możemy powiedzieć Dziękujemy! Alleluja! Kochani, chciałbym dzisiaj podzielić się pewnym przesłaniem na podstawie oczywiście Pisma Świętego. Cokolwiek jest głoszone, musi być całkowicie oparte o naukę Biblii. Zawsze mówię to, że jeżeli coś jest niezgodne, nie powinniśmy w to wierzyć. Badajmy duchy, selekcjonujmy, czy to, co jest głoszone, jest nauką Pisma Świętego. Dla mnie Pismo Święte jest najwyższym autorytetem w moim życiu i po prostu to jest księga z nieba księga, która zmienia życie, która jest duchem i życiem. To nie jest zwykłe słowo, ale jest to słowo żywe. I Duch Święty wprowadza nas we wszelką prawdę. Dlatego. Dziękuję Bogu, że mam łaskę dostępu do Pisma Świętego. Wiele osób na ziemi, naszych poprzedników musiało przelać swoją krew, żeby Pismo Święte dzisiaj było w naszych rękach. Było wielu męczenników, którzy do końca nie zapierali się Jezusa po to, żeby następne pokolenia otrzymały dziedzictwo wiary. I nie tylko bohaterowie Biblijni mieli trudności, ale mieli je chrześcijanie przez wszystkie pokolenia. Dlatego to, na czym dzisiaj stoimy, stoimy to jest fundament przede wszystkim Jezusa Chrystusa, a po drugie, fundament naszych poprzedników, którzy przynieśli nam wiarę. I myślę, że my musimy teraz zanieść tą wiarę też następnym pokoleniom, żeby nasze dzieci, wnuki, prawnuki wiedziały, kim jest Jezus. I jak potężna jest łaska, i jak potężna jest miłość Chrystusowa. Chwała Bogu. Więc, kochani, dzisiaj będziemy badać troszeczkę wersetów Pisma Świętego. Nazwałem to słowo Pan sztandarem moim. Wiecie kiedyś, jak wojska, na przykład w najwięcej tych historii jest w Starym Testamencie, walczyły, toczyły wojny w imieniu Boga to Bóg objawiał się jako sztandar, czyli ktoś, kto będzie ich chronił, to będzie ich mocą, to będzie ich zbawieniem i Bóg mówi, ustawcie się w pozycji wiary i oglądajcie ratunek pana. My dzisiaj yy, praktycznie nie toczymy takich wojen, żeby zabijać fizycznie ludzi, ponieważ pan Jezus dokonał czegoś, co jest największym zwycięstwem ludzkości, czyli pokonał wroga niewidzialnego, szatana, antychrysta, pokonał demony, zmartwychwstał i zesłał nam Ducha Bożego. I bój toczymy nie z krwią i z ciałem, ale z nadziemskimi władzami, ze zwierzchnościami, z władcami tego świata ciemności, ze złymi duchami w okręgach niebieskich. Dlatego, jeżeli ktoś myśli, że w życiu nie toczy wojen, to tak naprawdę, gdy sięgnie głęboko do Pisma Świętego, to widzi, że jest na polu walki. Chrystus dał nam zwycięstwo, ale Biblia na przykład mówi, przywdziejcie całą zbroję Bożą, abyście mogli się ostać przed zasadzkami tak. diabelskimi. Dzisiaj to przesłanie będzie na podstawie starotestamentowej historii króla Hiskiasza, i myślę, że będzie to przekaz, który może pokazać naszym sercom mądrość na czasy nowego przymierza, życia w Chrystusie Jezusie i codziennego zwyciężania zła. Nawet to największe przekazanie, które Jezus nam dał, abyśmy się wzajemnie miłowali, tak jak On nas umiłował, nie jest wcale łatwe do wykonania. Każdego dnia jesteśmy konfrontowani z niewierzącym światem. Które nas zmusza, aby nie chodzić w miłości Chrystusowej. W tej pięknej pieśni, która była zaśpiewana, jest powiedziane: Ja nienawidzę, a Ty kochasz. I to jest pokazane: siły ludzkie, a siły Boże. Dzięki łasce Bogu otrzymaliśmy ducha Bożego i możemy w Jego mocy wylewać miłość Chrystusową na ten zepsuty świat. Dlatego Jezus Chrystus jest najważniejszą osobą w naszym życiu. Obecność Ducha Świętego, Jego siła i po prostu zmienia wszystko, co widzialne i niewidzialne. Widzimy na świecie bardzo dużo zła. Gdy włączymy telewizję, możemy zobaczyć. Ja, na przykład, dzisiaj rano włączyłem internet i zobaczyłem, że w Indiach jest prześladowanie chrześcijan. Jakieś świeże tam informacje zburzono jakiś kościół, zabito parę osób. I na całym świecie widzimy dużo, dużo zła. Wiemy z nauki Biblii, że szatan jest Bogiem przez małe b, tak? Boszkiem, tak? Całego świata. I teraz Jezus objawił się po to, aby zniweczyć dzieła diabelskie. Jezus Chrystus daje zbawienie, daje życie i ma osoby, które są pełne Ducha Świętego i mocy na ziemi, czyli wierzący. I przez nas Bóg pragnie, aby przelewać te wody żywe, aby one dotykały tego świata. Więc zbadajmy historię Chińskiaša, ponieważ jest tam pewne bardzo mądre przesłanie. Otóż natura ludzka jest taka, że ufa Bogu, ale czasami, niestety, gdy bardzo trudna sytuacja w życiu się jakaś pojawi, a nawet można powiedzieć, że czasami śmierć zagląda w oczy, często ludzie załamują się w głębi serca i wycofują. Pan Jezus też mówił o tym w przypowieściach, że są różne gleby serca. I teraz Duch Święty, pokazując w ogóle całą historię starotestamentową, ponad wszystko cenił jedną rzecz w sercu człowieka, żeby bezgranicznie ufać mu, bez względu na okoliczności. Bóg powiedział, ja zwyciężyłem świat. Ja jestem większy niż wrogowie, większy niż zło. Ja jestem Panem. Ja mam moc. Zaufaj Bogu z całego serca i nie polegaj na własnym rozumie. Pamiętaj o Nim na wszystkich drogach, a On prostować będzie w ścieżki Twoje. Więc będzie to historia, która kieruje na to, żeby nie załamać się w sytuacji życiowej, która może nas spotkać, może być bardzo trudna i przekraczająca ludzkie możliwości. Ale żeby wtedy nie załamać się w wierze i do końca stać w pozycji wiary, Bóg mówi: ustawcie się w pozycji wiary i oglądajcie ratunek Pana. Ok, przejdźmy do tej historii. Król Hiskiarz albo Ezekiarz różne przykłady Pisma Świętego, ja czytam obecnie około 10, więc te nazwiska różne są, różnie podawane. Był to król Judy, który panował w latach 722 699 przed Chrystusem. I wówczas Asyria, wielka potęga militarna, pogańska, postanowiła rządzić światem. i zaczęli po prostu terroryzować wszystkie narody. Wszystkie oczywiście, tam mówię, w tym obrębie Izraela. I Hiskiarz, mimo że nie miał żadnych szans militarnie, był słaby, postanowił się przeciwstawić Asyrii w mocy głowy. Można to porównać jakby jakieś małe państwko dzisiaj miało toczyć wojnę, to jest na przykład najpotężniejszym obecnie jakimś militarnym krajem. To jest kilka dni i jest najazd, nie ma co zbierać. A oni jeszcze byli wyjątkowo agresywni, nawet dzieci nie oszczędzali. No ale Histiasz nie chciał być niewolnikiem, on wiedział, co jego poprzednicy przez wiarę w żywego Boga mogli dokonywać na ziemi, co Bóg dokonywał przez jego poprzedników. I Histiasz powiedział, ja się nie zgadzam, nie będę ci służyć i się przeciwstawiam. Piotra 2 Piotra 2.19 mówi, komu bowiem kto uległ, temu też służy jako niewolnik. List Jakuba 4,7 Bądźcie więc poddani Bogu, przeciwstawcie się diabłu, a ucieknie od was. Czyli to jest pewna inspiracja Boga, pewna nasza rola w tym wszystkim. Poddajcie się Bogu, to jest najważniejsze. Gdy się poddasz Bogu, tym samym przeciwstawisz się diabłu. Tak właśnie uczynił Hiskiarz. Hiskiarz wypowiedział wojnę Asyrii, nie mając żadnych szans po ludzku. W Asyliach się tam zagotowało, tak, tak jakby mrówka powiedziała: Do słonia nie będę ci służył. Wszystkie siły Asyrii zostały skierowane na Hiszpacza, żeby zmiażdżyć, żeby pokonać i pokazać, kto tu żartuje. Więc sytuacja stała się bardzo, bardzo poważna. Druga księga, Kronik 32.1. Po tych wydarzeniach i po tych dowodach wierności. Nadciągnął Sankery, król asyryjski. Przybył do Judy, oblegał warowne miasta i rozkazał je zdobyć. W 14 roku panowania Histniarza król asyryjski najechał wszystkie warowne miasta judzkie, zdobył je, następnie rozpoczął oblężenie Jerozolimy. Król Hiskiasz znalazł się w bardzo trudnym położeniu. Zobaczył, że nie jest w stanie obronić siebie i swoich poddanych uwięziony w poglężonej Jerozolimie przeżywał chwilę grozy. Ale Bóg mówi w swoim słowie, Księga Izajasza 50, 10. Kto chodzi w ciemnościach i bez przepłysku światła, niechaj imieniu Pana zaufa, niech na swoim Bogu się oprze. Potężne przesłanie, to nie są tylko jakieś takie. Nie wiem, wersety. To jest potężne przesłanie Boga z nieba dla człowieka. Zaufaj Panu. On jest Panem, On jest życiem. On wie, kiedy ty siadasz i kiedy ty wstajesz. On zna Twoje myśli, zanim pojawią się w Twojej głowie. Bóg wie więcej o nas, niż my sami wiemy o sobie. I Bóg mówi ja nigdy cię nie opuszczę, nigdy cię nie zostawię. Zaufaj mi całym swoim sercem. Księga powtórzonego prawa 21: Jeśli się udasz na wojnę przeciw temu wrogowi, a zauważysz, że koni, rydwanów i ludzi jest tam więcej niż u ciebie, nie lękaj się ich. Gdyż z tobą jest Pan, Bóg Twój, który cię wyprowadził z ziemi egipskiej. Czyli Bóg wyraźnie w swoim słowie mówi, że wielokrotnie w życiu będziemy konfrontowani z sytuacjami, w których po ludzku nie mamy szans. Nie mamy. Ale On mówi, że ja będę z Tobą, i to jest wszystko, co powinniśmy w tej sprawie wiedzieć. Jeżeli Bóg jest z nami, to któż przeciwko nam? On jest najpotężniejszą osobą, jaka istnieje we wszechświecie. Bóg nigdy nie zawodzi człowieka. Nigdy. On pokazał przez historię w Piśmie Świętym, że każdy, kto mu zaufa, nigdy się nie zawiedzie. Ludzie zawodzą ludzi, ale Bóg nigdy nie zawodzi. Alleluja. Księga Jeremiasza 1,19 Będą walczyć przeciwko Tobie, ale nie zdołają Cię zwyciężyć, gdyż Ja jestem z Tobą, wyrocznia Pana, bycie Cię ochraniać. Czyli potężna armia asyryjska zmierza w kierunku Judy i ma się dokonać Niedługo coś bardzo złego. Po drodze, gdy zmierza do kiskiarza, miażdży i niszczy wszystko, co jest po kolei po drodze. Nikt nie jest w stanie się oprzeć. Ta siła jest tak wielka, że kradnie, zażyna i wytraca. Po kolei wszystkich miażdży. I co jest kiskiarz w tej sytuacji? Po ludzku jest to przerażające, ale kiskiarz nadal ufa głowie. Druga Druga Królewska 18.5 W Panu Bogu Izraela pokładał nadzieję. Druga królewska 18.11 Król asyryjski uprowadził Izraelitów na wygnanie do Asyrii i osiedlił w ich w chatach nad Kabor, rzeką gazonu i w miastach Medii, dlatego, że nie słuchali głosu Pana Boga swego i przekroczyli jego przymierze. Wszystko, co przekazał im Mojżesz Sługa Pański, nie słuchali tego ani nie wypełniali. Czyli ci po drodze, którzy byli miażdżeni, dlaczego byli miażdżeni? Nie dlatego, że byli fizycznie słabsi, ale dlatego, że nie słuchali głosu, głosu Pana i wielkiego przesłania, które Mojżesz otrzymał od Boga. Jeżeli ludzie w Starym Testamencie byli posłuszni temu, co Mojżesz przekazywał prawu Mojżeszowemu, mieli moc. Jest powiedziane, żadna broń ukuta przeciwko Tobie, nic nie wskóra. Gdy Józef wchodził do Ziemi Obiecanej, usłyszał słowa: Bądź mocny i mężny, nie bój się i nie lękaj się. Albowiem ja, Pan Bóg, jestem z Tobą wszędzie, gdziekolwiek pójdziesz. I Bóg zaznaczał kilkakrotnie: Tylko się nigdy nie lękaj, bo lęk sprawi, że zaczniesz się wycofywać. Lęk nie sprawi, że ja przestanę działać, ale Ty zaczniesz się wycofywać. Więc nie bój się, ja jestem z Tobą. I mimo wszystkiego, mimo tej sytuacji przerażającej, hiszpiarz jeszcze nadal ufa Bogu i Pan jest Jego siłą. I teraz dzieje się coś przerażającego. Dochodzimy do sytuacji, która nie powinna mieć miejsca, ale się wydarzyła. Gdy Asyria była już bardzo blisko i śmierć już zaglądała w oczy, nagle hiszpiarz zrobił coś, co było najgorszą opcją do wyboru. Przestał ufać Bogu i strach napełnił jego serce. Pozwolił, aby lęk wziął górę nad jego zaufaniem do Boga. Wiecie, Biblia nam mówi w liście do Rzymian 12,2 Nie bierzcie więc wzoru z tego świata, lecz przemieniajcie się przez odnowienie umysłu, abyście mogli umieli rozpoznać, jaka jest wola Boża, co jest dobre, co jest miłe, co jest doskonałe. aż pozwolił, aby ludzka mądrość zdominowała jego wiarę w Boga. Przypominam się historia apostoła Piotra, który na słowo pana Jezusa wyszedł z łódki i zaczął chodzić po wodzie jak po betonie. To było ponadnaturalne. Woda utrzymywała go w sposób nadnaturalny. Ale gdy Piotr odwrócił wzrok od Jezusa i zaczął patrzeć na okoliczności. Przerażające, burze, fale, nagle strach napełnił jego serce, i co się stało? Nagle ta woda przestała już mieć siłę go utrzymywania. Oczywiście to Bóg utrzymuje, tak? nie, nie woda, ale tu mówię już tak symbolicznie. Jezus natychmiast wyciągnął rękę, wyciągnął go z wody i powiedział: O małowierny, czemu zwątpiłeś? Czyli widzicie, nasza wiara jest potrzebna, żeby móc oglądać wielkie dzieła Ducha Bożego. I armia asyryjska zdobyła już 46 miast i Jerozolima miała być ostatnia. Samaria i Izrael już się poddały, jej mieszkańcy zostali uprowadzeni do niewoli. I Hiskiasz się przestraszył, stracił pewność siebie i wiarę. Kiski aż stracił wiarę. Już nie liczył na Boga, ale na własne siły. Kochani, to jest najgorsza opcja, jaką możemy w życiu zrobić. Wiecie, łatwo jest na przykład gdzieś, no nie wiem, w bardzo komfortowych warunkach mówić, ufam Bogu, ale gdy jesteśmy w sytuacji życiowej bardzo ciężkiej, że nawet to porównuje czasami do tego, że śmierć zagląda w oczy, to właśnie wtedy musimy pokazać naszą wiarę. Bo wiara jest czynna w działaniu. Wiara bez uczynków jest martwa. I bądźmy na wzór bohaterów biblijnych i właśnie w sytuacjach, które no, są jakimś trzęsieniem ziemi, czasami to w przerożny sposób może się w naszym życiu objawiać, wtedy stójmy na Słowie Bożym, jak na skalę. Wtedy wielbijmy Boga, pokazujmy innym, że jesteśmy silni, mocni i błogosławieni. A dlaczego? Z jednego powodu. Bo Jezus Chrystus jest z nami. Bo Jezus jest naszą siłą. Nie nasze zdolności, nie nasze jakieś nie wiem co. Jezus Chrystus jest naszą siłą. Alleluja. I teraz druga Księga Królewska, 18 od 14 wersetu. Hiskiasz idzie na ustępstwa. Hiskiasz idzie na kompromis ze złem. Człowiek idzie na kompromis z szatanem. Wtedy Hiskiaż, król judzki, wysłał poselstwo do króla asyryjskiego do Lakisz ze słowami: Zbłądziłem, Odstąp ode mnie, szor dla mnie. Król, który ufał Bogu, nagle mówi do kogoś, kto reprezentuje siły zła: Zbłądziłem. Cokolwiek jako karę na mnie nałożysz, zniosę to. Król Asyryjski zażądał od Hiskiasza, króla Judy, 300 talentów srebra i 30 talentów złota. I Hiskiasz oddał wszystkie pieniądze, jakie y, znajdowały się w świątyni Pańskiej, w skarbcach Pałacu Królewskiego. W tym samym czasie Hiskiasz kazał zerwać pobicia drzwi y, i futry świątyni Pańskiej, które król ludzki Ozjaż kazał pobić metalem. I oddał to złoto, słuchajcie, królowi asyryjskiemu. Świątynia Pańska została odarta ze złota, ze stratu. Biblia mówi, czy nie wiecie, że jesteście świątynią Boga i Duch Boży mieszka w was. Kochani, jeżeli będziemy klękać na kolana przed diabłem, przed złem, tym samym tak jakbyśmy odzierali świątynię Bogu, Boga ze złota. A przecież Duch Boży mieszka w nas. Nie pozwólmy nigdy na to. Stańmy w mocy ducha, w dziecięcym zaufaniu do Boga, pełni świecącego złota Chrystusowego i niech Duch święty przez nas działa. I nieważne, jak wielki jest no. Goliat, nieważne, nieważne, jak wielkie są potęgi zła. Ja jestem dzieckiem Boga. Ja no. jestem prowadzony przez mojego ukochanego tatusia. Nigdy niczego się nie będę lękał, bo On jest ze mną. Nie dzięki mocy ani sile, ale dzięki mojemu duchowi to się stanie. Haleluja! Ustępstwa nikogo nie chronią przed złem. One zawsze ograbiają z tego, co jest najcenniejsze w naszym życiu. Kiedy idziemy na układ ze złem, ono zawsze jeszcze bardziej nas rani i daje nam poczuć swoją władzę nad nami. Zło nigdy nie jest i nigdy nie będzie przychylne człowiekowi. Dla zła życie człowieka jest nic nie warte, dlatego jej niszczy i wykorzystuje do własnych celów. Widzimy, król to zaczął podejmować najgorsze z możliwych decyzji. Także było to dramatyczne, co się zaczęło dziać. Chisztia zrywa ozdoby świątyni i oddaje Asyrii. Więc my nie możemy nigdy w ten sposób postępować, ponieważ my jesteśmy dziećmi żywego Boga i Duch Boży mieszka w nas. Ale, kochani, dzieje się coś jeszcze wielkiego. Gdy Chistiaż zobaczył, że mimo, że oddał te skarby, oddał to wszystko, co najcenniejsze, zobaczył, że asyryjczycy postanowili mimo wszystko wszystkich zabić, wszystkich zabić. Zabrali ten majątek, on myślał, że te ustępstwa pomogą, a oni to wzięli i podjęli decyzję. I tak, i tak was niszczymy. Czyli nic to nie dało. Strach nie pomógł. Strach nie był w stanie uratować życia. Więc, mimo że ze strachu wszystko oddał, był cały czas w tej samej beznadziejnej sytuacji. I tak jest właśnie z szatanem. W momencie, gdy uklękniemy nad nim, przed nim na kolana i będziemy chcieli na kompromis chodzić ze światem, i tak, i tak, wcześniej czy później nas zniszczy. I kochani, dzieje się coś wielkiego. Histeriarz widząc w tej beznadziejnej sytuacji, jak bardzo zgrzeszył i jak bardzo zło jest przeciwko niemu, odzyskuje wiarę w Boga. To jest coś niesamowitego. To było prawdziwe, bo Boga się nie da oszukać. W sercu Hiskiasza yy, dokonuje się prawdziwa pokuta. Hiskiasz pada przed Bogiem i odzyskuje wiarę, pada na kolana, a Bóg mu wybacza to, co zrobił. Bóg mu przebacza to, że on zerwał i zniszczył yy, Świątynię Pańską. Hiskiasz w mocy Boga przemawia do ludu i mówi, nie lękajcie się. Duch Święty nas uwolni i ma wielką mowę do ludu w ponadnaturalnej mocy Boga i pokrzepia na duchu wszystkich. I mimo że Asyria już jest tuż, tuż i za chwilę ma wejść i zacząć się rzeźć, Hiszkiasz pokutuje, Bóg mu wszystko wybacza i na nowo daje Mu namaszczenie. A Hiszkiasz jest napełniony w sercu wiarą i w mocy Boga przemawia do ludu i mówi, że nie lękajcie się, zwyciężymy. I to była rola człowieka. A teraz co zrobił Bóg? Jerozolima jest otoczona, gigantyczna siła wroga oblężyła miasto, i za chwilę ma być natarcie. I co robi Bóg? Bóg robi coś tak zadziwiającego, że żaden człowiek by tego nie był w stanie po prostu wymyślić. Działanie Boga jest po prostu niewyobrażalne. Jest to Księga Królewska, XIX rozdział, od 35 września I stało się tej samej nocy, że wyszedł Anioł Pański i pozbawił życia w, oboze, w obozie asyryjskim 185 tysięcy mężów. Następnego dnia rano oto wszyscy oni, same trupy, pomarli. To też sam król, król asyryjski, zwinął obóz. I wyruszył, i wyruszywszy, powrócił i zamieszkał w Niniwie. A gdy oddawał pokłon w świątyni Michora, swojego boga, zabili go Adramelek i Szarese, jego synowie, po czym ruszli do ziemi Ararat. Taki los czeka każdego, kto się konfrontuje z dziećmi żywego Boga. Bóg daje zwycięstwo 185 tysięcy popitych mocą do Bożego. Są to niewyobrażalne rozwiązania Boga. Ludzkość takich rzeczy nie zna. Ludzkość lubi sobie wyobrażać, co Bóg zrobi. Nasz umysł jest niezwykle ograniczony. My nie jesteśmy w stanie w ogóle wyobrazić sobie i zrozumieć często mocy Ducha Świętego i jak on działa w naszej sprawie. Dlatego Bóg mówi, nieważne w jakiej będziesz sytuacji życiowej, nieważne co ci się przytrafi, stój na słowie Bożym jak na skalę do samego końca. Nigdy się nie zachwiej, nie lękaj się, a zobaczysz ratunek Pana. Dla mnie ta, ta historia jest po prostu po ludzku wręcz wstrząsająca. Bóg jest tak potężny, że nie ma żadnych limitów i ograniczeń. Nie ta historia, kochani, zachęca do wielkiej wiary. Do tego, żeby po prostu 24 godziny na dobę, bez względu na sytuację, wielbić Jezusa i być pewny. Mam fundament. Moje życie jest na fundamencie. On jest niezakwiany. To jest skała. Skała, na której, to jest jedyna skała, na której warto budować dom swojego życia. Zadziwiające. Kismo Święte jest zadziwiające. Podsumuję tą historię. Chiskiasz przeciwstawia się Asyrii. Gdy zło jest bardzo blisko, traci wiarę i idzie na ustępstwo. Mimo ustępstw Asyria postanawia zniszczyć Jerozolimę. Chiskiasz wraca do Pana i Bóg daje zwycięstwo. Panie Jezu, dziękujemy Ci, że Twoje słowo jest duchem i życiem. Panie, dziękujemy Ci, że możemy Ci ufać. Że ten, kto zaufa Tobie, nigdy się nie zawiedzie. Panie Jezu, uwielbiamy tylko jedno imię, które jest ponad każde imię, imię Jezusa Chrystusa. Wielbimy Cię, wywyższamy, oddajemy Ci wszelką chwałę i część. Panie, dziękujemy Ci, że Pismo Święte mogło dotrzeć do XXI wieku. Dziękujemy za wszystkich poprzedników, którzy nie zaparli się Ciebie i nawet niektórzy byli. Umierali śmiercią męczeńską, ale dzięki ich, chciel, Panie, my dzisiaj możemy być w Duchu Świętym. Panie, dziękujemy Ci za wszystko, co czynisz. Dziękujemy za to, że jesteś ten sam wczoraj, dzisiaj i na wieki. Amen. Amen.